Cześć, z tej strony Edyta. Witaj na moim kanale Vegan TV, Zakręcony wege obiad. Dzisiaj chciałabym Ci pokazać, jak przyrządzić ciasto drożdżowe, ale bez jajek, bez mleka, czyli ciasto wegańskie drożdżowe. I powiem szczerze, że będzie to mój debiut, ale nie jeśli chodzi o ciasto drożdżowe, tylko zrobię je z mąki pełnoziarnistej orkiszowej. Nie robiłam jeszcze drożdżowego tylko z mąki orkiszowej, pełnoziarnistej, więc trzymaj kciuki, zobaczymy, co z tego będzie. Na początek odważę sobie 400 gramów mąki. Teoretycznie normalnie robiłam 500 gramów, ale być może będę musiała jeszcze dosypywać, dlatego na razie wsypię 400. A to jest cięższa mąka niż pszenna zwykła. Składnikiem, który jest niezbędny do ciasta drożdżowego, są też drożdże. Ja użyję drożdży suszonych instant. Potrzebny będzie też cukier. Drożdże nie rosną na ksylitolu ani na stevii. Spotkałam się też z takimi przepisami, gdzie były użyte właśnie te substancje słodzące, ale oprócz tego też cukier. Więc jeśli chcesz, to po prostu wymień cukier na co innego, ale dodaj też odrobinę cukru dla drożdży, ale nie wiem, jak wyjdzie finalnie. Do tego dodam pół szklanki cukru. Ja nie lubię bardzo słodkiego. Opakowanie drożdży suszonych, tu jest 8 gramów, ale są też takie 7-gramowe opakowania i też myślę, że będą ok. Na tych jest napisane, że na pół kilo mąki, na tych 7-gramowych też jest napisane, że na pół kilo mąki. Co jest oczywiście niezbędne, to ciepłe mleko. U mnie to jest napój roślinny, sojowy, podgrzany. Ja pójdę na łatwiznę i nie będę go wyrabiać ręcznie, tylko zrobi to za mnie robot. Do tego pół szklanki oleju. Może być roztopiony kokosowy albo rzepakowy, w zależności od tego, jakiego oleju używasz. No i teraz ciasto trzeba oddać robotowi, żeby je zarobił. Ja chciałabym, żeby to było ciasto z rodzynkami, dlatego dosypię też do niego trochę rodzynek, ale widzę, że ono jest odrobinę za suche, więc wleję też kilka łyżek jeszcze roślinnego napoju. Może na razie 3. Do środka sypnę garść rodzynek, podwójną garść. Już widzę, że 3 łyżki napoju to było za dużo, więc dodam jeszcze czubatą łyżkę mąki. Z tym ciastem drożdżowym to trzeba trochę kombinować. No i jeszcze trochę mąki. Dlatego nie dałam od razu pół kilograma mąki, bo wiedziałam, że tak czy inaczej będę dosypywać. Była jedna czubata, jest jeszcze jedna czubata. Lepiej nie za dużo naraz. Trzecia łyżka. Muszę trochę teraz ręcznie to przemieszać, bo się przykleiło.
Jest mocno kleiste to ciasto, ale jest sprężyste. Ja sypnę mąki trochę na spód. Ono będzie zupełnie inne niż z białej mąki. Jest kleiste i sprężyste. Ciasto jest sprężyste. Teraz trzeba je zostawić do wyrośnięcia. Ja to zrobię bezpośrednio w foremce, w której będę piekła. Jeśli jesteś u mnie na kanale pierwszy raz, ja nazywam się Edyta Stępczyńska. Jestem autorką dwóch książek wegańskich, Wegańskiej Kuchni Polskiej, części pierwszej, na razie pierwszej, oraz 60 przepisów na owsianki. Jestem również właścicielką wegańskiego roślinnego cateringu. Widać to zresztą za mną, jestem w swojej kuchni teraz, ale robię też <laughs> dużo innych rzeczy. Jestem między innymi ambasadorem Fundacji na Rzecz Świadomego Życia. Udzielam się ogólnie w mediach społecznościowych. Jeśli chcesz spróbować mojego jedzenia, możesz oczywiście zamówić je u mnie na stronie zakreconywegoobiad.pl. Może to nie przypomina teraz standardowego ciasta drożdżowego. Myślę, że to na pół przekroję. Zobaczymy, jak ten mój eksperyment z mąką orkiszową, pełnoziarnistą, czy się uda. Coś z tego na pewno wyjdzie. Nie będzie to takie standardowe białe ciasto, ale na pewno będzie przepyszne. Jak widzisz, ono nie jest takie mocno lejące. To jest takie <laughs> zbite ciasto. O. Ja je sobie włożę do takiej foremki papierowej do pieczenia, której właśnie używam w swoim cateringu. Bardzo fajne foremki robione przez polską firmę. No, tak nałożyłam do 3/4. Miałam zamiar zrobić jeszcze na wierzch kruszonkę albo położyć owoce, ale te rodzynki się tutaj tak fajnie rozeszły, że myślę, że sobie daruję jedno i drugie i po prostu zostawię to takie. Jak będzie bardzo brzydkie, to po prostu posypię cukrem pudrem czy ksylitolem. O, zrobiłam takie dwa wałeczki. I teraz odstawię je do wyrośnięcia. Przykryję i niech sobie pracują. Zobaczymy, co z nich wyrośnie.
Nie wyglądają jak ciasto drożdżowe, no ale przecież nie będziemy decydować za nie, czym one są. Minęło chyba 40 minut. Moje ciasta trochę urosły. No nie jakoś szaleńczo, bo to mąka orkiszowa pełnoziarnista. Ale pięknie pachną i włożę je teraz do piekarnika. W oczekiwaniu na moje ciasto przygotowałam dwie surówki z dyni, które też już wkrótce będziecie mogli zobaczyć na kanale. Są przepyszne, więc jeśli nie subskrybujecie kanału, koniecznie to zróbcie, żeby nie stracić takich przepysznych surówek, no i innych rzeczy oczywiście. A moje ciasto, które wygląda trochę bardziej jak chlebek, zostawię teraz do ostygnięcia. Mój piekarnik piecze szybko. One się piekły, no to są małe takie foremki, około 30 minut. Po prostu je teraz pozostawię spokojnie, żeby sobie wystygły i pokażę Wam już po wystygnięciu. No tak, bardziej to jest takie <laughs> ciasto orkiszowe na słodko. Tak powiedzmy jak chlebek bananowy, to to jest chlebek orkiszowo-drożdżowy. Zobaczymy za jakiś czas, jak one sobie ostygną. Przekroję i pokażę Wam, jak wyglądają, no i spróbuję, jak smakują. A teraz idę zjadać moje przepyszne surówki. Mój drożdżowy, orkiszowy, pełnoziarnisty ciasto chlebek, bo chyba tak to raczej mogę nazwać, już prawie ostygł. Pokroję go, myślę, że nóż z ząbkami będzie dobry, żeby zobaczyć, jak wygląda w środku. Pięknie pachnie. No trochę jakby tu po środku się zrobił zakalec, chociaż nie bardzo. Taki wilgotny jest w tym miejscu, gdzie pękło. Jest puszysty, miękki, taki delikatnie zakalcowaty, ale to tylko w tym jednym <laughs> miejscu, gdzie mi pękł. Zobaczę ten drugi. Ten też tu w miejscu pęknięcia. Trochę jest bardziej mokry po prostu w tym miejscu. Ale powiem Wam, że jest mało słodki. Właśnie nazwałabym to raczej takim drożdżowym chlebkiem orkiszowym na słodko niż ciastem. Czyli wyszedł mi po prostu z tego drożdżowy słodki chlebek z rodzynkami. Czyli jak widać, można z mąki orkiszowej pełnoziarnistej upiec coś w stylu drożdżowego ciasta. U mnie było tutaj naprawdę mało cukru. Myślę, że jeśli na przykład zamienić by połowę tej mąki orkiszowej na pszenną, byłby lżejszy i bardziej by przypominał ciasto po prostu. Ale ja uważam, że bardzo fajnie jest na przykład do kakao, do jakiejś porannej herbaty czy kawy, na przykład z jakimś dobrej roboty dżemem. Więc uważam ten eksperyment za bardzo udany. Nie jest to chlebek bananowy, jest to drożdżowy chlebek orkiszowy na słodko z rodzynkami. Jeśli wy przyrządzicie też ten chlebek orkiszowy, drożdżowy na słodko, dajcie mi znać w komentarzu. Życzę wam wszystkiego dobrego. Trochę się tutaj mi pokruszył, ale trzyma się tak to ładnie.
Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Oczywiście będzie mi miło, jeśli zostawisz lajka, swój komentarz, zasubskrybujesz kanał. A już wkrótce przepis na dwie surówki z dyni. Wszystkiego dobrego, cześć! A z bliska, żeby nie było, że nie pokazałam, wygląda tak. No widać tutaj taki mały zakalec. Pachnie drożdżowo. Jest bardzo smaczny. Cześć!